Bo jeżeli wy lubicie naturalnie się schować za Excelem, no to wtedy wpisanie tam danej rzeczy też będzie dla was łatwiejsze niż feedback bezpośredni.
No bo nie powiedziałem ci nic, bo stwierdziłem, no dobra, no co ci będę mówił, to jest dla mnie takie trudne ci zwrócić uwagę bezpośrednio.
No to już jest wtedy bomba kalibru wielkiego.
Też czasem myślę, a może to już za późno, już nie pamiętam tego, w sumie nie jestem pewien, jak to było, albo to już nie jest takie ważne.
To co, to ja cały dzień taki ufajdany chodzę jak świnia, a ty mi nic nie powiedziałeś, nawet bym miał pretensje, kurczę, przecież widzieliśmy się rano i co, i nie powiedziałeś nic, no jak?
Cześć, witamy w Nerd Management. Tutaj Krzysztof Rakowski.
I Paweł Rekowski.
Słuchaj Paweł, wyobraź sobie taką sytuację. Zjadłeś sobie rano na śniadanie jakąś dobrą kanapkę, taką wiesz, z majonezem albo jakimś innym sosikiem. Potem się spotkaliśmy na przykład rano na 1 na 1. Ja zauważyłem, że masz tutaj gdzieś na brodzie trochę sosu jakiegoś. Ale nic ci nie powiedziałem, tak? Mieliśmy nasze spotkanie, no bo nie powiedziałem ci nic, bo stwierdziłem, no dobra, no co ci będę mówił, to jest dla mnie takie trudne ci zwrócić uwagę bezpośrednio, ty byś się poczuł zawstydzony, że jesteś sosem ufajdany, no to może lepiej tego nie ruszać albo zostawić na później. Wrócisz do domu, żona ci powie. Potem na przykład, nie wiem, nagraliśmy parę odcinków Nerd Management, potem miałeś jakieś szkolenie na przykład prowadziłeś dla kolegów w centrali na 100 osób, potem jakieś spotkanie z zespołem. No i pod koniec dnia jakieś mamy kolejne spotkanie, albo gdzieś tam się widzimy wychodząc i no w końcu stwierdzam, no dobra, dobra, w końcu ci powiem, żebyś nie wychodził taki upaciany na zewnątrz i mówię, słuchaj Paweł, tutaj zobacz, no jesteś, masz taką plamę jakiegoś sosu na brodzie i to słabo wygląda. Jak byś się wtedy poczuł?
Wiesz, ja bym się za bardzo nie przejął, bo nie przejmuję takie rzeczy, ale byłoby to trochę takie dziwne i śmieszne na zasadzie, no kurczę, to co, to ja cały dzień taki ufajdany chodzę jak świnia, a ty mi nic nie powiedziałeś, nawet bym miał pretensje, kurczę, przecież widzieliśmy się rano i co, i nie powiedziałeś nic, no jak, no panie.
A jak byś się poczuł, kiedy załóżmy, że nie wiedziałbyś tego, ale ja bym zauważył, że coś nie tak zrobiłeś, jakieś zadanie wykonałeś nie tak jak trzeba, nie dostarczyłeś czegoś na czas, może jakąś złą decyzję podjąłeś, nic ci nie powiedziałem przez kilka miesięcy i dopiero wyskakuje przy ocenie na przykład rocznej albo przy podwyżce, no słuchaj Paweł, tam pół roku temu no trochę zawaliłeś sprawę, a potem nic z tym nie zrobiłeś, nie poprawiłeś, no więc dlatego oceniam cię negatywnie.
Jak byś się wtedy poczuł?
No to już jest wtedy bomba kalibru wielkiego. <laughs> Na to musicie bardzo uważać, żeby takich rzeczy nie robić, ponieważ właśnie feedback powinien być natychmiastowy, kiedy jest coś się dzieje, a dzieje się to na przykład właśnie tak jak ty powiedziałeś, z tych przykładów, czyli coś było zrobione nie tak, jakby albo coś jest tu i teraz i można zareagować od razu w sytuacji, wyprostować, naprawić po to, żeby po prostu wszystko grało, buczało, działało tak jak trzeba. No a jeśli właśnie ktoś wybucha, zobacz od drugiej strony, kiedy ty na przykład właśnie dostajesz taką informację, taki feedback, że a pół roku temu coś tam zrobiłeś, no to kurczę, czemu nie powiedziałeś wcześniej? Nie? Naturalna reakcja, czemu nie powiedziałeś wcześniej, że pół roku temu było coś nie tak?
No właśnie, i tutaj nasze przesłanie jest takie, że jeżeli widzicie, że ktoś coś zrobił nie tak jak trzeba, niezgodnie z oczekiwaniami, popełnił jakiś błąd, to tak jak nie należy właśnie czekać z powiedzeniem komuś, że ma sałatę w zębach, wiedząc, że mają spotkania cały dzień, albo że ma niezapięty rozporek, tak samo warto od razu udzielić tej informacji zwrotnej i stosunkowo szybko. Tutaj warto nawiązać do odcinka o Success Book. Przeważnie to jest tak, że jeżeli ten czas upływa, to ta rzecz staje się tak gdzieś tam mniej ważna, zaciera się w pamięci i to zarówno są dobre rzeczy, jak i złe. I potem po 2 tygodniach możemy stwierdzić, ja jestem sam tego winien, zdarzało mi się czasami, że ta sprawa, o której chciałem porozmawiać, udzielić informacji zwrotnej, to z czasem myślę, a może to już za późno, już nie pamiętam tego, w sumie nie jestem pewien, jak to było, albo to już nie jest takie ważne, no to się wszystko zaciera w pamięci, zapomina się. Więc tym bardziej po tym pół roku, czy kiedy tam na przykład jest taka sytuacja, no, że musimy kogoś ocenić, musimy zadecydować o podwyżce, o awansie, o zrealizowaniu jakiegoś planu rozwoju, też damy linka do odpowiedniego odcinka, to o tym zapominamy. Więc tutaj przede wszystkim trzeba tej informacji zwrotnej udzielać od razu, ale również warto skorzystać właśnie z tego rozwiązania Success Book, czyli te wszystkie rzeczy zapisywać, mieć taką bazę tych pozytywnych i negatywnych informacji zwrotnych, właśnie po to, żebyśmy po prostu pamiętali o tym w przyszłości.
Dokładnie tak. Ja bym tutaj dwie rzeczy jeszcze wyciągnął, które są istotne, czyli po pierwsze, bo mówimy o rzeczach właśnie neutralnych, pozytywnych i negatywnych i one jakby nie mają z reguły równej wagi. Wiadomo, że te, które są negatywne, często są obarczone jakimiś emocjami i w tym wypadku, moim zdaniem, czasem lepiej się wstrzymać na jakiś dzień, czyli na przykład jeżeli ktoś coś odwali i jakby wymaga to, może inaczej, nie wymaga to natychmiastowej reakcji, jakby tutaj świat się nie zawali, jeżeli nie skomentujecie tego, nie dacie feedbacku od razu, a na przykład jest to nacechowane, tak nas przesączone takimi złymi emocjami, to zdecydowanie warto poczekać, warto chwilę wziąć, złapać oddech. Tutaj też cofamy do odcinka o inteligencji emocjonalnej, żeby właśnie chwilę tutaj przemyśleć, przetrawić na spokojnie, może nawet się z tym przespać, przemyśleć i wrócić następnego dnia z feedbackiem, ale znowu następnego dnia, a nie za pół roku, <laughs> więc to jest bardzo ważne.
I być tutaj neutralnym, to jest właśnie ta jedna rzecz. A druga rzecz to jest taka, że jeżeli macie ten feedback do przekazania, musicie zdawać sobie sprawę, mieć właśnie świadomość samego siebie, czyli tutaj wracamy z powrotem do mojego ulubionego narzędzia, czyli Wealth Dynamics, ponieważ jest tak, że osoby po tej lewej stronie, czyli te profile takie bardziej wycofane, czy to właśnie Lord, czy akumulator, to są profile, których po pierwsze w branży IT jest bardzo dużo i to jest sytuacja jakby dla nich naturalna, że dla tych profili oni będą rzeczy kumulować. I tutaj myślę, że to jest właśnie nie bez powodu, <laughs> to co ty powiedziałeś, że to jest pół roku, bo nawet ostatnio się z kimś śmiałem, że taki standardowy termin, kiedy właśnie czy Lord, czy akumulator wybucha i po prostu wyrzuca ten feedback z siebie, to jest właśnie pół roku zbierania różnych takich rzeczy, które po prostu tam gniją, wręcz się kumulują, więc na to też musicie uważać, jeżeli właśnie jesteście takimi osobami właśnie bardziej wycofanymi, no to przede wszystkim po prostu się nie bójcie, otwórzcie, ten Success Book jest bardzo fajny, no bo jeżeli wy lubicie naturalnie się schować za Excelem, no to wtedy wpisanie tam danej rzeczy też będzie dla was łatwiejsze niż feedback bezpośredni. A do takich rzeczy neutralnych, typu właśnie coś tutaj na brodzie, rozpięte rozporki, czy po prostu no, jakieś inne dziwne rzeczy, no to walcie od razu, bo w tym momencie komuś pomożecie i możecie mu uratować sytuację, życie, <laughs> kiedy później właśnie ma jakieś szkolenia, spotkania ważne, czy cokolwiek innego, gdzie takie nawet jakby założenia proste rzeczy, no mają znaczenie.
Czyli podsumowując, nie czekajcie z informacją zwrotną zbyt długo. Można poczekać z dzień, żeby trochę ochłonąć, przemyśleć, ale żeby nie czekać z tym zbyt długo, bo po pierwsze to blaknie w naszej pamięci, a po drugie czasami niektóre rzeczy wymagają tego, żeby je naprawić od razu. I dlatego Wam życzymy właśnie, żebyście udzielali tej informacji zwrotnej odpowiednio szybko.
Dokładnie. I dlatego jak już obejrzycie ten odcinek, to nie pamiętajcie, żeby od razu zasubskrybować, zalajkować i napisać, co o tym sądzicie. Nie czekacie do jutra, czy nie zostawiajcie tego za pół roku, bo po prostu zapomnicie.
Dzięki i do zobaczenia w następny wtorek o 8 rano. Cześć!